Pogoda zniechęciła trochę wędkarzy do udziału w zawodach.
Ta dwójka poszła, zobacz, za słabo, po prostu słabo wzięła, nie? I przycięcie też było słabe, no i niestety taki finał jak...
Też twardo wędkują dwaj zawodnicy po przeciwległej stronie rzeki. Nawet w pozycji siedzącej można spinningować. Kilku wędkarzy wędkuje w pobliżu spichlerza Richtera, a jeden z zawodników ma piękną troć. Zaraz ją nam pokażę wokół kamery. No, rzeczywiście jest się czym pochwalić. Ile to może mieć kilogramów? 2 kilogramy z kawałkiem. Rzeczywiście taka sztuka jest warta uwiecznienia. A może pan się przedstawić?
Jacek Szachowski z miasta.
Dobrze. Widać w tej chwili zawodników, którzy się rozstawili wzdłuż rzeki. I zawodnicy zajęli stanowiska wzdłuż rzeki Słupi, a tu po sąsiedzku mamy zabytkowe budowle, spichlerz Richtera. W głębi widać bramę młyńską, zamek książąt pomorskich, młyn zamkowy i dalej nad rzeką jest baszta czarownic i mury obronne Starego Miasta. Trzeba nieraz podziwiać samozaparcie wędkarzy z chorą nogą, o kulach, ale ryby nie pomyślałem przez chwilę, że zawodnik walczy z rybą, a się okazało, że walczył tylko z zaczepem. Dzień dobry! I kolejny wędkarz Prowadzi przynętę. Próba uwolnienia przynęty z zaczepu, ale wędkarze pamiętają, że tam są wyniki, gdzie są patyki. Samo zaparcie wędkarzy to nie zna granic. Nieważna pogoda, nieważne zdrowie, byleby tylko być na rybę. Pogoda zrobiła się w miarę ładna. Wiatr trochę utrudnia pobyt nad wodą, ale nie z takimi drobiazgami wędkarze muszą sobie radzić. Zegar na kościelnej wieży wybija kolejną godzinę. Niedługo zawody dobiegną końca. Część zawodników już posila się po ciężkiej pracy nad wodą. Cały czas pracuje komisja sędziowska. Zaraz pokażemy złowione przez wędkarzy ryby. Na festynie jest również atrakcja dla młodszych uczestników.
Konkurs wiedzy ekologicznej i konkurs wiedzy wędkarskiej.
Łowione trocie wzbudzają powszechne zainteresowanie obecnych na festynie licznie wędkarzy i kibiców.
A to wczoraj złapano ona była.
Tak, wczoraj.
No pewnie. <laughs> Najlepszego i takich dużo życzę.
Jeszcze próbowałam, żeby pomogli, ale nikt mi nie pomógł wyciągnąć, musiałam sama wyciągać ją.
Takie chamy byli?
Nie, nie dolecieli.
Rybę i za trzy najlepsze wyniki.
Łapałam na wirówkę, na woblera, nic nie brało. Wkurzyłam się, założyłam gumę i na gumę złapałam.
Sędziowie.
Proszę pana, mąż nie używa.
Tak. Opiekuna także nas, wędkarzy, wędkarskich braci. Chwila dla fotoreporterów. Do zdjęć teraz. Najważniejszej części do seniorów. Rozpoczniemy. Trzecie miejsce kolega Janusz Janowski. Janusza poprosimy jeszcze.
Trzeci. Łosoś. To jest trzeci. Drugie miejsce koleżanka Krystyna Witkowska, Dębica Kaszubska. I pierwsze miejsce kolega Adam Solak, także Dębica Kaszubska.